Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne rozpakowanie, natomiast tym razem będzie produkt, którego dawno nie było na moim kanale, a mianowicie słuchawki. Są to słuchawki od Ozone Gaming, czyli produkt dedykowany graczom, słuchawki na USB, najnowszy produkt tej hiszpańskiej firmy Onda Pro. Zobaczmy, co jest na opakowaniu i przede wszystkim, co jest w samym opakowaniu. Słuchawki przynajmniej na zdjęciu prezentują się naprawdę nieźle. To jest konstrukcja wokółuszna. Mamy odpinany mikrofon, podłączony na stałe przewód, konstrukcja USB, to są oczywiście słuchawki stereo. Natomiast tutaj dzięki oprogramowaniu mamy generowany dźwięk, który ma być dźwiękiem surround, czyli 5.1, 7.1. Dodatkowo mamy informację, że mamy takie przenośne etui w zestawie. Mamy dodatkowo coś a la redukcję szumów otoczenia, a tutaj dodatkowo producent chwali się ergonomicznym designem. System właśnie X-Surround Sound, o którym Wam mówiłem. No zobaczymy, jak całość będzie wyglądała w praktyce. Przede wszystkim tutaj mamy rekomendację jednego z pro gamerów, tak, których tutaj firma Ozone wspiera. No i z tyłu dodatkowo informacje odnośnie pilota, który umieszczony jest oczywiście na przewodzie. Informacje techniczne będą oczywiście również w rozpakowaniu. To, co zwróciło moją uwagę, to zobaczcie, taki sznureczek tutaj, za którym można sobie wyciągnąć coś. Nie idzie wyciągnąć czegoś. O, tak jest ok. No i tutaj mamy drugie pudełeczko. Tu była, słuchajcie, naklejka, ja już ją zdjąłem, żeby było szybciej, żeby nie czekać. I tak, moi drodzy, prezentuje się zawartość. To jest przede wszystkim, widzimy od razu to przenośne etui. Natomiast to nie jest jedyny dodatek, ponieważ mam tutaj również instrukcję obsługi i informacje o samych słuchawkach, plus parametry techniczne. 40 mm przetworniki, 32-ohmowa konstrukcja, czułość 116 plus minus 4 dB, max input, czyli maksymalna moc wejścia 100 mW, pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, no, czyli standardowo, mikrofon omnidirectional i dodatkowo jest impedancja 2,2 kOhm i dodatkowo informacja o czułości mikrofona minus 42 plus minus 3 dB. To tyle z tych najważniejszych, a teraz to, co ciekawsze, czyli już same, moi drodzy, słuchawki, etui, no duże, jak na etui podróżne, no ale to i też są duże słuchawki i to właśnie od tego etui jest ten sznureczek, tutaj sobie możemy całość otworzyć. I tak prezentuje się zawartość opakowania. Zacznijmy może od dodatkowych akcesoriów, które są, jak widzicie, na takim dodatkowym woreczku na rzep, karabinczyk, żeby to przenośne etui można było sobie gdzieś podpiąć. Jak chcecie, możecie to do czegoś innego wykorzystać. Ten taki woreczek na akcesoria można tutaj z powrotem przypiąć, tylko teraz jak to się przypina? No, mniej więcej w ten sposób, tutaj w środku, widzicie? O, dokładnie tak. Natomiast osobno, w osobnym woreczku jest mikrofon wielokierunkowy.
No już o tym wiecie, tak on wygląda. Tutaj mamy możliwość oczywiście regulacji jego położenia, podpięcie na 3,5 mm mini jack, możliwość regulacji znaczna. Przewód nie jest on w materiałowym oplocie, normalny gumowy, wtyk USB niepozłacane, całość jest dodatkowo zabezpieczona. No i tutaj mamy oczywiście spięty, on bez problemu powinien sięgnąć nawet z tyłu gdzieś tam komputera. Natomiast to nie jest najdłuższy przewód, jaki widziałem. Mamy tutaj dodatkowo ten pilot zaklejony folią. Sobie ją zdejmiemy albo zsuniemy, może na razie, żeby się za bardzo z tym nie bawić, ale ona się strasznie rwie, ta folia. To jest tak pozawijane, to jest jakaś taśma. No, zaraz będzie mój. Przecież nie ma takiego pakowania, które by mi opór stawiło. Dobra, zdejmę sobie to później. No i tak wygląda ten pilot. Tutaj mamy logo producenta Ozone Gaming. Wyprowadzenie przewodów jest dosyć sztywne. Przewód idący już do samych słuchawek jest cieńszy przede wszystkim. To jest chyba widoczne. Prawdopodobnie jest to związane właśnie z tym aktywnym systemem redukcji hałasu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze doczytam. Tu teraz tak, bo mamy przyciski, tu mamy podwójny przycisk. Zobaczcie, jeszcze dodatkowo on chyba będzie podświetlany i mamy oznaczenia. Ten pozwala na wyciszenie mikrofonu, a ten na wyciszenie pracy słuchawek. No więc tutaj jedyną opcją to jest potencjometr głośności. Nie lubię tego typu rozwiązań, to od razu Wam mówię z ręką na sercu, ponieważ wiem niestety z doświadczenia, że wcześniej czy później, w lepszych słuchawkach później, ale i tak on po prostu zaczyna później sprawiać problemy po 2-3 latach. Nie spotkałem jeszcze, szczerze mówiąc, słuchawek, w których taki potencjometr działałby dłużej niż te 3-4 lata. Takie moje spostrzeżenie. No, o wiele bardziej wolę coś takiego, czyli przyciski. Natomiast jeżeli chodzi w tej chwili o jakieś takie wrażenia, no to nie mogę tutaj nic więcej powiedzieć, no bo jak? Wyprowadzenie przewodu do słuchawki również jest dosyć sztywne, także tutaj to tworzywo się nie ugina. Oczywiście podpięte jest to do słuchawki lewej. Bardzo fajnie wyglądająca siateczka, za której delikatnie widać logo Ozone i z tego, co widziałem na opakowaniu, to chyba będzie dodatkowo podświetlane. Tutaj również logo producenta. Wykonanie to jest niestety czarny, błyszczący plastik, błyszczące tworzywo, natomiast zdaje się być solidne, no ale będzie prawdopodobnie łapało odciski palców, co wpłynie dosyć negatywnie na taki wygląd. Jeżeli chodzi o regulację, no to mamy regulację położenia czy wielkości samego pałąka. Sam pałąk też tutaj dosyć szeroko się nam rozciąga, prawa jak i lewa oczywiście słuchawka. No i dodatkowo regulacja samych muszli, natomiast nie za bardzo na boki, tak? W ten sposób tego już sobie tak nie obrócimy. Mamy dosyć miękką piankę, wykończoną, jak widzicie, a la ekoskórą. W środku materiałowo muszle są już wykończone, pałąk jest gruby, więc myślę, że powinien dosyć dobrze leżeć. Onda, czyli nazwa serii słuchawek.
No i tyle. Tyle jeżeli chodzi o ich wygląd. Jeżeli chodzi o masę słuchawek, to powiem szczerze, że sprawiają wrażenie naprawdę solidnych, bo są dosyć ciężkie i jeżeli tak je chwycić sobie w rękę, no to czuć, że tutaj z tandetą do czynienia na pewno nie mamy. No dużo zależy od tego, jak one oczywiście będą grały w praktyce przede wszystkim, bo sprawiają wrażenie słuchawek solidnych, to na pewno. Ładne są, to należy też przyznać, bo ten czarny plastik jest ładny, ale on moim zdaniem jest mało użyteczny. Ja już to podkreślałem zresztą nieraz. No a tak prezentuje się słuchawki już z podpiętym mikrofonem. Na pewno testy tego mikrofonu również oczywiście będziecie słyszeli, także na moim kanale. Moi drodzy, tak prezentują się słuchawki Ozone Gaming Onda Pro. Ode mnie to jest na tyle, jeżeli chodzi o rozpakowanie. No myślę, że na recenzję tych słuchawek długo Wam czekać nie przyjdzie, bo to są na razie jedyne słuchawki w tej chwili, które mam w testach, więc też nie będę jakoś specjalnie zwlekał z ich oceną. Ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.